Drodzy czciciele Męki Pańskiej, przyjrzyjmy się dzisiaj kolejnej cnocie, którą Pan Jezus okazał podczas swojej męki, a jest nią cierpliwość. Jest to cnota, która sprawia, że człowiek bez narzekania, bez szemrania, bez takiej wewnętrznej goryczy ducha znosi pewne przeciwności, nierzadko niesprawiedliwość, która na niego spada. Przy czym cierpliwość, i to jest chyba oczywiste, nie może być wewnętrzną zgodą na sam stan niesprawiedliwości, gdyż w innym, gdyż w tym przypadku byłoby to, byłby to udział w grzechu cudzym, byłaby to zgoda na to, że ktoś grzeszy, a na to nigdy nie może być zgody. Tak więc cierpliwość oznacza raczej zgodę na znoszenie owej niesprawiedliwości, kiedy nie da się jej uniknąć. Człowiek cierpliwy nie odpowiada złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie. Zanim Pan Jezus okazał taką właśnie cierpliwość podczas swojej męki, wielokrotnie okazywał ją za życia w czasie działalności swojej, szczególnie wobec swoich uczniów, którzy wielokrotnie nie rozumieli Jego nauczania, Jego postępowania, którzy nie potrafili z tego wszystkiego wywnioskować, kim On naprawdę jest. Często ewangelista mówi, że otępiałe były ich umysły, że Jezus dziwił się temu ich niedowiarstwu, ale znosił ich. Oczywiście bywały chwile, kiedy tak po ludzku Chrystus unosił się gniewem, na przykład szczególnie wobec świętego Piotra, który odwodził go od podjęcia męki, albo względem kupców i bankierów w świątyni jerozolimskiej, których Pan nasz wyrzucił ze świątyni. Ale wiedzmy, że te zachowania naszego Pana nie były jakąś formą zemsty czy niekontrolowanego poddania się emocji. Nawet w Ewangelii świętego Jana przy okazji wypędzenia tych kupców możemy przeczytać, że nasz Pan sporządził bicz, którym powypędzał tych kupców. Sporządzić to trzeba mieć na to czas, trzeba to przemyśleć, a więc było to przemyślane działanie. Było przemyślaną formą ratowania grzeszników, ale trzeba przyznać bardzo rzadko stosowaną, gdyż zasadniczo do Pana Jezusa stosowały się słowa proroka Izajasza, który mówił: mój sługa nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny zgniecionej nie złamie, ani knotka tlejącego nie dogasi, aż zwycięsko sąd przeprowadzi. I ta właśnie cierpliwość i łagodność naszego Pana uwidoczniła się najbardziej podczas Jego bolesnej męki. Najpierw wieczernik. Jezus, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, do końca ich umiłował. Do tego stopnia, że umył im nogi jak niewolnik, a następnie ustanowił Najświętszy Sakrament ciała i krwi swojej.
Jak wiemy z doświadczenia, ludzie świadomi zbliżającej się śmierci mówią już o rzeczach najważniejszych. I to tym ważniejszych, im bliższa jest ta śmierć. A przecież Pan Jezus ustanowił Najświętszy Sakrament w przeddzień swojej śmierci. Można powiedzieć w ostatniej chwili. Więc możemy stąd wywnioskować, że to właśnie Eucharystia stanowiła tę najważniejszą rzeczywistość, o której chciał im powiedzieć i którą chciał im zostawić. Rzeczywistość, która zawiera w sobie Jego najświętszą ofiarę, Jego miłość najpierw do Ojca Przedwiecznego, ale także ku ludziom, których przyszedł zbawić. I oto ofiarowuje im największą miłość, a równocześnie przy stole ostatniej wieczerzy siedzi razem z nim jego zdrajca Judasz. Pomyślmy o bólu Najświętszego Serca Jezusowego, jaki to musiał być wewnętrzny cierń. A oto Chrystus znosi cierpliwie swojego zdrajcę. Więcej, jak wejdziemy w te opisy ewangeliczne, widzimy, jak stara się go jeszcze nawrócić, ale równocześnie go nie upokarza wobec innych. Bardzo robi to delikatnie, taktownie, tak że jakby zdrajca chciał, to by się domyślił. Zresztą myślę, że się domyślił. Mógł z tego skorzystać, nie będąc upokorzonym. Oto cierpliwość Chrystusowa. Daje mu szansę. Drugi raz tę cierpliwość Chrystus ukaże w Ogrójcu, kiedy pozwoli, by Judasz pocałował go pocałunkiem zdradliwym. A w zamian zadaje tylko to pełne łagodności pytanie: przyjacielu, po coś przyszedł? Po pojmaniu Jezus wobec tak wielkiego zła i niesprawiedliwości najczęściej będzie swoją cierpliwość i łagodność okazywał nie przez łagodne słowa, ale raczej przez milczenie. I w tym kontekście zachęcam Was bardzo serdecznie do rozważenia męki pańskiej według świętego Marka, bo właśnie w tej Ewangelii ten ewangelista najbardziej uwypuklił milczenie Chrystusowe. W jego Ewangelii, w jego opisie męki pańskiej Pan Jezus mówi tylko najbardziej niezbędne słowa. Poza tym cały czas milczy. W czasie procesu przed <clears throat> Kajfaszem wielu świadków składa fałszywe zeznania, a Jezus cierpliwie milczy. W czasie procesu przed Piłatem również pada wiele oskarżeń, a Jezus milczy. Święty Marek napisał: arcykapłani oskarżali go o wiele rzeczy. Piłat ponownie go zapytał: nic nie odpowiadasz? Zważ, o jakie rzeczy cię oskarżają. Lecz Jezus nic już nie odpowiedział, tak że Piłat się dziwił. A więc godna podziwu była ta cierpliwość Chrystusa, nawet w oczach pogańskiego rzymskiego namiestnika. Dalej Jezus cierpliwie milczy, nie broni siebie, gdy tłum domaga się uwolnienia Barabasza, a jego chce ukrzyżować. Następnie widzimy naszego Pana dźwigającego ciężki krzyż. Widzimy, jak to czyni w zupełnym milczeniu. Również na krzyżu nie odpowiada On na zaczepki ze strony Żydów, ale poleca siebie Ojcu Przedwiecznemu. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak On nie otworzył ust swoich.
Możemy sobie zadać pytanie, co podczas tego milczenia zewnętrznego działo się w Najświętszej Duszy Chrystusowej? Jakiemu dobru służyła ta godna podziwu cierpliwość? Po co to wszystko? I odpowiada nam książę apostołów. Chrystus, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył. Gdy cierpiał, nie groził, ale oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie, a więc Bogu swojemu Ojcu. A zatem Pan Jezus, cierpliwie znosząc obelgi ze strony ludzi, pogan i Żydów, wewnętrznie modlił się za swoich prześladowców. Polecał siebie swojemu Ojcu. Przez tą cierpliwość, zbawienną cierpliwość, okazał nam nieskończone miłosierdzie. I w tym właśnie punkcie nasz Pan Jezus Chrystus diametralnie różni się od największych nawet postaci Starego Testamentu, które co prawda znosiły swoje cierpienia, oddawały tę sprawę Bogu, ale równocześnie chciały, żeby jakaś sprawiedliwość Boża, jakaś kara Boża dosięgła tych ich prześladowców, pomsta Boża. Posłuchajmy dla przykładu modlitwy Samsona, który schwytany przez Filistynów, pozbawiony wzroku i wystawiony na pośmiewisko, modli się tak. Panie Boże, proszę Cię, wspomnij na mnie i przywróć mi siły przynajmniej na ten jeden raz. Boże, niech pomszczę raz jeden na Filistynach moje oczy. Także prorok Jeremiasz, potraktowany niesprawiedliwie przez przeciwników, wołał: Usłysz mnie, Panie, i słuchaj głosu moich przeciwników. Czy złem za dobro się płaci? A oni wykopali dół dla mnie. Wspomnij, jak stawałem przed Tobą, aby się wstawiać za nimi, aby odwrócić od nich Twój gniew. Dlatego wydaj ich dzieci na pastwę głodu i zgładź ich ostrzem miecza. Niech żony ich zostaną bezdzietnymi wdowami, mężowie ich niech zginą od zarazy, a młodzież ich niech zginie na wojnie od miecza. Tymczasem Jezusowa cierpliwość miała służyć naszemu zbawieniu, naszemu ratunkowi. Apostołowie pisali o tym: cierpliwość Pana naszego uważajcie za zbawienną. On jest cierpliwy w stosunku do was, nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich doprowadzić do nawrócenia. Drodzy czciciele Męki Pańskiej, błogosławiony Elred pisze, żeby spocząć doskonalej w słodyczy miłości bratniej, trzeba objąć ramionami prawdziwej miłości także i nieprzyjaciół. By jednak ten boski ogień nie przygasł ustrudzony trwaniem w nieprawościach, należy mieć ciągle utkwiony wzrok duszy w cichej cierpliwości umiłowanego Pana i Zbawiciela. Tak, moi drodzy, bez cnoty cierpliwości niepodobna jest wypełnić przykazanie miłości bliźniego. Zastanówmy się nad naszym życiem, postępowaniem. Zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy ludźmi cierpliwymi w stosunku do innych? Czy nie jest przypadkiem tak, że kiedy coś nie idzie po naszej myśli, to natychmiast wybuchamy gniewem, natychmiast stajemy się opryskliwi, natychmiast nieprzyjemni dla otoczenia? To właśnie przez brak cierpliwości nie postępujemy w dobrem, nie rozwijamy się duchowo i popełniamy masę błędów. To jest nasza wina, choć też ma na nas duży wpływ ta otaczająca nas pseudokultura fast foodów, Szybkości, tymczasowości życia chwilą. Ona zabiła w nas cnotę cierpliwości, czyli wytrwałego stawiania czoła przeciwnościom przy zachowaniu spokoju ducha. I tak chociażby przez brak cierpliwości zaprzestajemy świętą praktykę modlitwy wtedy, kiedy ona nas już tak nie cieszy, kiedy jest dla nas nużąca, nudna, kiedy nie przynosi wymiernych efektów. Brak cierpliwości szybko prowadzi do porzucenia modlitwy. Brak cierpliwości ma opłakane skutki w dziedzinie wychowania, kiedy zamiast kolejny raz cierpliwie pochylić się nad dzieckiem, które zawiniło, które zbłądziło, zbłądziło, wolimy wykrzyczeć naszą frustrację, krzyczeć w niebogłosy, zamiast rzeczywiście pomóc temu człowiekowi poprawić się z jego błędów, mieć dla niego też cierpliwość. Brak cierpliwości sprawia, że małżeństwo ledwo co zawarte już się rozlatuje, bo ludzie zamiast uczyć się sztuki znoszenia siebie nawzajem i swoich wad, wolą ułatwiać sobie życie, ułatwiać życie ku swojej wiecznej zgubie. Ale może ktoś zapytać, w imię czego mam być cierpliwy w stosunku do innych? Co mi to nakazuje? Odpowiadam, masz być cierpliwy w stosunku do innych w imię tego, że Chrystus był cierpliwy w stosunku do ciebie. Bo pomyśl sobie tak hipotetycznie, gdyby w czasie swojej męki Pan Jezus przestał być taki cierpliwy i zamiast modlić się tak jak modlił, zaczął używać słów proroka Jeremiasza czy Samsona, zaczął modlić się o pomstę dla nas, grzeszników. Czy osiągnęlibyśmy zbawienie? Nikt z nas by nie przetrwał. Wszyscy bylibyśmy przeklęci, potępieni. A więc cierpliwość Chrystusowa uratowała nas od potępienia. Chrystusowa cierpliwość przyniosła nam zbawienie. Chrystusowa cierpliwość sprawia, że Bóg czeka na grzesznika, żeby się nawrócił. I właśnie w imię tego, że Chrystus był cierpliwy w stosunku do ciebie, ty staraj się w ramach wdzięczności być cierpliwy w stosunku do twojego bliźniego. Jak mówi zwrotka jednej z naszych pasyjnych pieśni, gdy cię skrzywdzono albo zraniono lub serce czyjeś zawiodło, o nie rozpaczaj, módl się, przebaczaj, krzyż niech ci stanie za godło. Kiedy więc będzie ci ciężko znosić zło i niesprawiedliwość bez narzekania i szemrania, to wtedy właśnie przypominaj sobie o cierpliwości naszego Pana i rozważaj ją w sercu. Cierpliwość bowiem jest nieodzownym warunkiem miłości, prawdziwej miłości Boga i bliźniego. Amen.